Góry ciała przy użyciu hantli, także lecimy. Pierwsze ćwiczenie, które sugeruję wykonać, to wyciskanie hantli stojąc. 4 serie w zakresie powtórzeń 8-10. Drugim, które wykonamy, będzie wiosłowanie w opadzie tułowia. Pochylasz się tak, by tułów był mniej więcej równolegle do podłogi i wykonujesz ruch wiosłowania. Tego ćwiczenia również 4 serie w takim samym zakresie powtórzeń 8-10. Trzecim ćwiczeniem będzie floor press. Tego ćwiczenia wykonasz 3 serie w zakresie powtórzeń 10-12. Czwartym ćwiczeniem jest unoszenie hantli na boki. Pamiętaj, żeby podczas unoszenia nie uciekać barkami do góry. Tego ćwiczenia wykonasz 3 serie w zakresie powtórzeń 10-12. Kolejne ćwiczenie to uginanie łokci z supinacją. Tutaj najistotniejsze jest to, by nie bujać się podczas całego ruchu. Tego ćwiczenia wykonasz 3 serie w zakresie powtórzeń 10-12. A ostatnim ćwiczeniem będą spięcia brzucha z hantlem. Tutaj 3 serie w zakresie powtórzeń 15 do nawet 20. A po więcej tego typu filmików zaobserwuj mój profil.